Witam, za chwilę będę ładował pierwszy koszyczek, zanęta już mi dochodzi. Oczywiście w postaci peletu, bo, bo w sumie tylko pelet stosuję ostatnio. Może parę słów odnośnie zestawu mojego. Stosując swego czasu taki właśnie gruszkowy łącznik do szybkiej wymiany przyponu, występował mi problem ze skręcającą się żyłką po jakimś czasie wędkowania. Żeby tego uniknąć, stosuję skrócony zestaw do metody, przelotowy oczywiście. Jeśli chodzi o zestaw skrócony, wygląda on w ten sposób, że do żyłki głównej mocuje się krętlik z agrafką. Stosuje się to dlatego, żeby móc szybko nad wodą wymienić na gotowy następny zestaw skrócony w razie by z tym coś się wydarzyło, bądź, bądź e, chciałoby się zmienić gramaturę koszyczka. Następnie do agrafki daję krętlik. To wszystko może być dość grube, bo to sprzyja temu, żeby, żeby ładnie leżało na dnie. Na fluorokarbonie mocuję koszyk A R C. Za koszykiem szybkozłączka, do szybkozłączki przypon i w zasadzie tak wygląda zestaw skrócony.